Cześć, witamy w Jabłonowie. Po ostatnim, no można powiedzieć sukcesie, no bo ostatni Opel Astra benzynowy hatchback sprzedał się dosłownie w kilka dni. Zasypaliście nas zapytaniami o kombi, ale też o diesla. Mamy w tej chwili kombi. To kombi, które widzicie, jest benzynowe, diesel jest już w drodze, młodszy z 15 roku. Natomiast skupmy się na tym aucie. 2013 rok. Tak jak widzicie, jest to wersja kombi. Pewnie nie widzicie, ale ja już to sprawdzałem. Samochód jest niemalowany, samochód ma oryginalne szyby. Pod maską, tak jak w przypadku sprzedanego niedawno hatchbacka, 1.4 turbo, 140 koni, 200 Nm dostępnych już od 1850 obrotów na minutę, 10 sekund do setki, prawie 200 km prędkości maksymalnej. Starczy w takim rodzinnym kombi? Wydaje mi się, że w zupełności. Spalanie umiarkowane, gdzieś tam na poziomie 8 litrów po mieście deklaruje producent. Tak też deklarują użytkownicy na różnych forach internetowych, także no, trzeba im wierzyć, komu jak nie ludziom, którzy takim samochodem jeżdżą. Tak jak auto, które mieliśmy do sprzedania ostatnio, podobnie i tutaj mamy cztery praktycznie nowe, bo z 24 roku wielosezonowe opony. Bardzo miło ze strony użytkownika tego samochodu, że takie opony założył. No, czarny jest piękny. Bardzo ładnie ten samochód wygląda w tym kolorze, dużo ciekawiej niż byłby na przykład szary, chociaż szary by się mniej brudził. Piękne, nieporysowane kołpaczki strukturalne, udające alufelgę, chociaż zaraz, moment. Nie, dobrze. Już myślałem, że to jest prawdziwa alufelga, ale nie. System EcoFlex, czyli tutaj pod autem są tam różne plastikowe odprowadzenia powietrza, które powodują, że samochód trochę mniej pali niż auto, które w wersji EcoFlex nie jest. Zobaczcie, tutaj mamy oryginalną taką gumową wykładzinę z napisem Astra dedykowaną do tego modelu. To mamy drugą roletę, możemy sobie kratkę zrobić do tego, tak, bez żadnego najmniejszego kłopotu. Ktoś dbał o to auto, ktoś ten samochód lubił. Mamy koło dojazdowe, chyba nigdy nie używane.
500 litrów bagażnika, jak go złożymy, mamy 1550 litrów, czyli bagażnik jest, no jak to w każdym kombi, większy niż w hatchbacku. Tapicerka taka jak w Insignii już kiedyś żeśmy mieli Insignię z taką tapicerką. No tutaj to raczej standard. Z ponadstandardowych elementów komputer, podgrzewane fotele, skórzana wielofunkcyjna kierownica, tempomat. No i to by chyba było w zasadzie, moi drodzy, na tyle.
Pekin odpowiada Waszyngtonowi. Chiny są gotowe do negocjacji z USA w kwestii ceł, ale dialog musi odbywać się na zasadach wzajemnego szacunku.
No, na ogół te Astry były takie, powiedzmy, niespecjalnie bogate, ale przecież tak naprawdę wszystko, co tutaj, wszystko, co jest nam potrzebne do codziennej jazdy, to tutaj jest.
Taka sytuacja jednak dialog ostrej krytyki kroku Donalda Trumpa. Amerykański prezydent, przypomnijmy, nałożył taryfy w łącznej wysokości 125% na import chińskich produktów.
Tu mamy ten system EcoFlex włączony.
Jednocześnie ogłosił 90-dniową przerwę w stosowaniu podwyższonych ceł dla innych
Bardzo fajny samochód, bardzo poprawny, wręcz auto poprawne do bólu. Tak to powinno wyglądać. To auto, podobnie jak sprzedane przez nas auto, będzie miało dobrą cenę. A, z dodatków jeszcze jest tutaj sport fotel. Te siedzenia są niewysiedziane, niezniszczone. To się wysuwa, ale nie chce mi się tego w tej chwili robić. Kierownica, już Wam pokazuję, niezniszczona, niewyślizgana. Auto ma 206 858 km. Przebieg tradycyjnie wpiszemy Wam na fakturze, podobnie jak bezwypadkowość. Wszystko jest gwarantowane. Zapraszam do Jabłonowa, polecam to auto.